Siemano widzowie, dziś ja nagrywam e, na koncie Furiego. No bo on nie chce ze mną nagrać. Dla niego kara.
No.
No dobra, już jestem. To ja odbieram oczywiście nagrody za zalogowanie się. <laughs> Zmienię mu troszeczkę skina. <laughs> No to zrobiłem mu. Jeszcze tylko tu poprawię. Edit, select i jest. No i dziś w ogóle temat odcinka, no to jest e, robienie rankedów. No friendly. O. Robimy rankedy. Jak przegram, nie moja sprawa, tylko jego. Muszę szybciej. O, dobra. Ej, w ogóle patrzcie, dwie takie same fryzury. Jeszcze nigdy nie widziałem takiego dziwnego teamu. U dziewczyn takie same fryzury i u chłopaków takie same fryzury. No to Czarek. Okej, Czarek. Dobra. Zaraz będzie. Jak będę zaczynał już rundę, no to powiem. No to ten. A! Nie umiem się wysłowić. Dobra. Już jestem w gierce, no i... <laughs> Czemu tam nikt nie idzie na górę? O, idzie skorbany. Idę tu. Takie konto zawsze idzie. Zobaczymy, jak to jest. I tu tego. I Fire Spin. I Flame Blast. Wracam do was, jak będę Charmeleonem. No dobra, już ewoluowałem. Flamethrower. Jakoś wcześniej wybierałem ciągle Fire Punch, ale jakoś teraz coś Flamethrower mi się wziął raz yy, i go już mam na stałe. No i tego zjechać. No i wrzucamy punkciki. O, ewoluował koleżka. A ten jeszcze nie chłopina. Dobra, przewoluował.
No i pokonany. No ten tu kurczę wbijać próbuje. Nie wiesz, że ci się nie uda. Dobra, chyba gramy z przygłupami, czyli jednak wygramy. A wolałem przegrać. No, pokonany ten. Wbijaj, wbijaj. Jak on się nazywał? Frogadier. Frogadier. Tak, coś mi się wybiło z głowy. Tu... Audino. Ale level mi szybko idzie. Chyba ja zacznę chodzić też na środ- środek jak Furi. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, leję, leję typa. On jest jeszcze Raltsem? Po tym wrzuceniu będę Charizardem? Nie, jeszcze nie. No to wracam, jak będę Charizardem, czyli niedługo. Jestem Charizardem, właśnie użyłem Unite Move'a. Tu se będę teraz wbijał. O, pięknie. Tu jest jeden wróg. Okej, tylko tego teraz zlać. Dobra, niech tam ucieka. Czy tu chodzi o kile? Dobra, wbijam. No i nie zdążyłeś, chłopie, po co było uciekać? Po co było uciekać? Po co? No i nie zdążyła chłopina. Dobra, wbijamy. No i jeszcze pewnie będę miała M V P, żeby mi tak zrobić na złość. Że akurat kiedy gram na jego koncie, no to M V P, no i wygrywam, no a tak, no to normalnie na moim koncie, no to nie, nie mogę wygrać, bo to jest yy, niedozwolone. Dobra, wbijajcie.
Ja tam idę na dół. No kurczę. Musiałeś mi tu zejść. Z nieba, kurczę. Spadł. No co ty myślisz, że wygrasz? Dobra, to jeszcze z Cinderesem wbiję i idę na dół. To jest Dredno, a Dredno przecież najważniejszy w grze. Nie rozumiesz, że ja jestem lepszy? Ech, dobra, teraz tylko tego Dredno pokonać. No i pokonany. To nasz? Tak, nasz. Tu się roi od naszych. No i tego jeszcze zlejemy. No i pięknie. No i nam na razie pięknie idzie rundka. Wracamy, jak będzie Zapdos. Mamy Rotoma. Dopiero pierwszą bazę nam zbili. Dobra, zlać. O. No, jest. No nie gadaj, ten musiał wrzucić akurat teraz czterdzieści. Czemu nie poczekał? No, wrzucam. No i Slowbro mnie goni. <laughs> A ten to tu co? A ten to tu co? A ten, a ci to tu co? A ci to tu co? A ci to tu co? A wy po co tu przyszliście? No i pokonaliśmy. No i bravissimo. Mm, moim. No i tamten taki głupi, że nie umiał mnie dogonić. No i wygraliśmy już. No i pięknie. Pięknie poszło, my startujemy następną. Ja, ten skin. Dobra, ja sobie znowu wybrałem jakby coś czarka. Jeszcze zobaczymy, jakich y, przeciwników mamy. Mm, ja sami atakerzy. Potem y, jak będę oglądał ten filmik, no to aż zrobię screena.
Ech. Dobra, już jestem w rundzie, czyli teraz będzie yy, najnudniejsze ze wszystkich, yy, czyli start. No i będzie nuda ogólnie, więc yy, jak będę miał trzeci level, to zrobię cięcie. A na razie pokonujemy tej pomy i jest fajnie. Yy, tyle leć na tamtego, ja na tego. Zaraz robię cięcie. No i robię cięcie. Kurczę, Pikachu mnie pokonał. No to sobie na razie nie radzimy. To biegnę już na ten dół. O, Absol sobie nieźle poradził. No oczywiście, jak to Absol. Zawsze musi być Absol. No i oczywiście trzydzieści punktów. Mm. Teraz to chyba wezmę ten. Ale laguje. O kurczę, znowu Pikachu. Ten nieszczęsny. O nie, zwiewać, zwiewać. Jak laguje. Zostawcie mnie. No i pięknie. Pięknie. Spróbuję zrobić coś, żeby mniej lagowało. Już mniej laguje. Trochę mniej laguje. No i tego już Pikachu dojechałem. Ja dojechałem, tak. Ja, ja dojechałem. Zgadza się. No oczywiście, Wari, ja dojechałem. No. Jestem kurczę mistrzem tu. To Absol ich nie rozwalał, to ja ich rozwalałem. Nie no, żartuję, widzowie. Kurczę. Absolik, czemu mi go zabrałeś?
I co tam?
Uciekam. Zostaw, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw, zostaw. Ja, ewoluowałem. Udało się, tylko czemu tak laguje ciągle? I czemu zeżarłem dwie maliny? Naraz.
To też możemy wygrać, ale to będzie ciężej. Unite move. Okej. Dawaj wbijać. Ja to jak masz się skończy. O, jest. No i zagłosowali, że wygramy. Moim zdaniem nie powinni. No to pa, widzowie.